Halo, halo, dzień dobry. Witam w niedzielę. Po zmianie czasu. Teraz nie da się zapomnieć o zmianie czasu, bo nasze urządzenia elektroniczne same się zmieniają, więc jest łatwo. Nie ma z tym problemu żadnego. Umyci, śniadanie zjedzone, uczesani, ubrani, gotowi do słuchania bajeczek, wierszyków. To zapraszam serdecznie, kochani. Dzisiaj przygotowałam dla Was porcję wierszy Juliana Tuwima. Więc zaczynam od... Patrzę, czy ktoś tu jest. A to najwyżej dołączycie, będziecie sobie oglądać od początku. Więc ja zaczynam lokomotywą. Jeśli znacie, a na pewno wielu z Was zna ten wierszyk, to serdecznie Was zapraszam do mówienia razem ze mną, do zabawy ze mną. <laughs> No to co? <clears throat> Ruszamy. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch! Jak gorąco! Uch! Jak gorąco! Puf! Jak gorąco! Uff! Jak gorąco! Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali wielkie i ciężkie, z żelaza, stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. Czwarty wagon pełen bananów. W piątym stoi 6 fortepianów, w szóstym armata. O, Jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Sama nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd. Nagle świst. Para buch. Koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka, to tak, to tak, to tak, to tak, to gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A jakże to? Kto to to? Co to tak pcha? Co to to? Co to to? Kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka to tak, to, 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 tak. Ciuch, ciuch! <laughs> Taka to lokomotywa. Witam kochani, witam tych, którzy dołączają teraz. Witajcie, jak Wam się podobała lokomotywa. Mam nadzieję, że mówiliście razem ze mną w tych momentach, które znacie. Ja bardzo lubię ten wierszyk. Pozwólcie, że się napiję.
A teraz zapraszam Was na wierszyk o pewnym jegomościu, który miał kłopoty z pamięcią. Wiecie już, kto to taki? Słoń Trąbalski. <laughs> Był sobie słoń. Wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na kartę. Na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą.
Dzień dobry, kolego!
Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę. Miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła:
Trąbek, Bąbek!
Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła:
Grubachna, wielgachna!
Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi:
Jestem Tobiasz Bimbalski.
Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada:
Idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata.
Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówił, że nie pamięta.
Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem?
Ech, błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć młotem kowalskim. Więc, przepraszam bardzo, ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opukał młotem kowalskim i mówi: Wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No, chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. <laughs> Taki to był biedak słoń Trąbalski. A u was jak z pamięcią? Pamiętacie? Czy też potrzebujecie sobie zrobić supełek na trąbie? Tylko nie polecam chlust wodą. Chyba że jak będzie śmigus dyngus niedługo. No dobrze, to następny wierszyk. Teraz <clears throat> zapraszam Was na pewną opowieść o chłopcu, który miał pewną przypadłość, czyli o Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List? Proszę cioci? List? Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu. Lepiej przyznaj po dobroci. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci.
Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No, słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta, no, taka tego, nic takiego nadzwyczajnego, a na kopercie nazwisko i Łódź, i ta ulica z numerem. A pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem, a jak wrzucałem list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki. I jechała taksówka, i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała. Otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Ups. To tak ku przestrodze. Wiecie, że mówi się, że kłamstwo ma krótkie nogi? Mhm, zawsze wylezie, nie? A najczęściej to bywa tak, że nasze mamy i tak wiedzą dobrze, kiedy my jak ten Pinokio, nie? Kłamiemy i nos nam rośnie. Więc lepiej zawsze mówić prawdę. <clears throat> A teraz będzie o dziewczynce. O pewnej Zosi. O Zosi Samosi. Jest taka jedna Zosia. Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. Ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie. Wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą. Wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, <laughs> więc co jej porozumie? Uczyć się nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie. A jak spytać Zosi, ile jest 2 i 2? 8! A kto był Kopernik? Król! A co nam Śląsk daje? Sól! A gdzie leży Kraków? Nad Wartą! A uczyć się warto? Nie warto! Bo ja sama wszystko wiem. I śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał? Kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę sama? Sama. Toś ty taka mądra dama? A kto głupi jest? Ja sama.
<laughs> Da się to tak? Wszystko sama, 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 sam, sam, sam? A teraz jest wyjątkowa sytuacja, prawda? Bo rzeczywiście dużo musicie robić sami. Jeśli są przedszkolaki, no to mają jeszcze prosto, można się bawić i uczyć się przez zabawę. Ale jeśli tutaj są jakieś dzieciaczki starsze, no to wiem, że macie teraz trudniej, bo trzeba uczyć się samemu przez komputer. Mam nadzieję, że dajecie radę, kochani. <clears throat> A teraz będzie trochę krzyku znowu. Bo to jest taki jeden z moich ulubionych wierszyków, jak byłam dzieckiem. Nie wiem zupełnie, czemu ja go tak lubiłam, ale bardzo mnie bawił. Śmieszył mnie ogromnie. A więc jest to wierszyk o rycerzu krzykalskim. Oto rycerz krzykalski. Spójrzcie, co za mina! Zdarzyło mu się kiedyś złapać Tatarzyna. Krzyczy. Hurra! To moja odwaga i męstwo! Wróg w niewoli, ja górą odniosłem zwycięstwo! Nieustraszony jestem, więc natarłem zbrojnie. Hurra! Hurra! Jam pierwszy śmiałek na tej wojnie. Któż by się mógł porównać z takim bohaterem? Niech tu sam król przyjedzie z największym orderem. Dla mnie wszystkie zaszczyty, dla mnie cześć i chwała. Złapałem Tatarzyna, zdobyłem 3 działa. Więc krzyczą mu: przyprowadź tego Tatarzyna. A Krzykalski: nie mogę, bo mnie za łeb trzyma. <laughs> Taki to był bohater. <clears throat> Krzykalski. Pewnie znacie trochę takich krzykalskich, co to krzyczą, co to nie oni. A jak przyjdzie co do czego, to różnie bywa, co? <laughs> A teraz będzie o pewnym rozśpiewanym panu, o panu Tralalińskim. W Śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej mieszka sobie słynny śpiewak, pan Tralisław Tralaliński.
Jego żona Tralalona, jego córka Tralalurka, jego synek Tralalinek, jego piesek Tralalesek. No a kotek? Jest i kotek. Kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna Tralaluszka. Codziennie rano po śniadaniu zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosenkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór piosneczkę. Trala, trala, tralalala, trala, trala, tralalala. Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala. Trala, trala, tralalala. I już z kuchni i z garażu słychać pieśń o gospodarzu. Już śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy. Jego szofer, tralalofer, je kucharka, tralalarka, pokojówka, tralalówka i gazeciarz, tralaleciarz, i sklepikarz, tralalikarz, i policjant, tralalicjant, i adwokat, tralalokat, i pan doktor, tralaloktor. Nawet mała myszka, szara tralaliszka, choć się boi kotka, kotka tralalotka, siadła sobie w kątku, ciemnym tralalątku i też piszczy cichuteńko. Trala, trala, tralaleńko. <laughs> Jak macie ochotę, to śpiewajcie trala, trala, tralalala. Cały dzień. <clears throat> A teraz jeszcze wierszyk, już taki spokojniejszy, też jeden z moich ulubionych. Bardzo taki o wyobraźni. A jego tytuł to Dyzio Marzyciel. Położył się Dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy.
Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie, jak leżę, na tej murawie świeżej. Wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł. Pięknie by było, co? I ostatni wierszyk na dziś, który przygotowałam. <clears throat> Jesteście teraz w domkach. Wychodzenie na dwór mamy ograniczone wszyscy. Trzeba się do tych zaleceń stosować. To jest dla naszego bezpieczeństwa. Na pewno już o tym wiecie. Mam nadzieję, że rodzice o tym z wami rozmawiają. No ale chce się skakać, brykać, więc trzeba sobie szukać jakichś sposobów na to, żeby robić to, na co nasze ciałko ma ochotę, rozbrykane czasami. Więc teraz wierszyk Skakanka. Słyszeliście, jak rodzice czasami tak mówią? Albo, nie wiem, pani w przedszkolu? Żeby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała, prawda? Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała, prawda? Bo figlować bardzo miło, a bez tego to by było nudno. Chociaż teraz musi płakać, potem będzie znowu skakać. Trudno. Więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam może 20 innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są, i wesołe, i nic im się nie stało, i dalej skaczą. Grunt, żeby się nie bać. Tak skakać, żeby się nic nie stało, bo inaczej co by za życie było, prawda? I skacz, ile ci się podoba. Niech dorośli zobaczą, jak to się robi.
To wszystko na dziś. Z tym skakaniem i brykaniem w domku to uważajcie oczywiście, żeby było, dbajcie o to, żeby było bezpiecznie. Nie chodzi o to, żeby się bać, chodzi o to, żeby zachować bezpieczeństwo i wasi rodzice o to dbają, bo was bardzo, bardzo, bardzo kochają. Życzę wam pięknej niedzieli, spokojnej, radosnej. Zjedzcie coś pysznego na obiad, potem jakiś może deser. Trzymajcie się ciepełko. Pa!